Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Radio Orzech. Pozdrawiam wszystkich sympatyków jednośladów. Meine Nachbar, bitte Ruhe. Diese Musik. Ich mache Film. Nie słucha. Trudno. Będziemy przy tej głupiej muzyce. No. Kochani, D D R K, Doktor osiemset. Kochani, wspaniała, brzydka, szpetna maszyna. Ale wiem, że ona mówi, weź mnie do swojej stajni Orzeszek, a zobaczysz, że tobie się odpłacę. Weź mnie taką, jaką jestem. No zobaczymy, co się da z tego, kochani, wystrugać. W każdym bądź razie powiem wam tak, że dużo mam roboty. I najprawdopodobniej będę ją całą malował. Tutaj widzę, o, proszę bardzo, zniszczone tutaj jest, nowe śruby będę musiał porządne kupić. Tak to tu wszystko wygląda. Zakurzone tutaj jest, widzę. I też podrapane. Gościu, który mi ją sprzedał, mówi, że dobra jest, wspaniała. Mówi, nie narzekał na nią, nie zawiodła go nigdy. Silna jest niesamowicie. Dostałem do tego dwie opony, dostałem opony do niej typowo właśnie na takie, żeby jeździć po drogach takich polnych. No i dostałem też asfaltówki. O, tutaj proszę bardzo, o, pokażę wam. Także dobrze one wyglądają. Myślę, że kochani, coś z tego wystrugamy. Mam taką nadzieję. Silniczek oczywiście jeden z większych, który został wyprodukowany. Jednocylindrowy osiemsetka. Oczywiście, no, z tego co słyszałem, to ta maszyna chodzi jak traktor. No nic. Zobaczymy, jak to będzie się mi spisywać. Mam nadzieję, że skoro ta maszyna tego chce i mówi: Orzeszek, weź mnie, a zobaczysz, a zobaczysz, pokochaj mnie taką, jaką ja jestem, a odwdzięczę się tobie w każdym jednym detalu. Zobaczymy, czy tak jest. No nie wiem, tutaj te fartuchy widzę, że w miarę dobrze wyglądają. Tu coś było kombinowane, nie wiem dlaczego. Tu jest grubsze, tu jest chudsze. No, kupimy nowe fartuchy, założymy. Będziemy ją rozbierać chyba w detale i będziemy, kochani, ją malować. No. Tutaj te też kierunkowskazy wszystkie pozmieniamy.
Tutaj jest przy przewozie po prostu mi to pękło. Kupimy tutaj fajne kierunki. Nie wiem, kochani, gdzie tutaj te siedzenie się otwiera. Nie wiem gdzie. Kluczyka nie mam. Łukasz, co z tym kluczem? Mam nadzieję, że mi go wyślesz i będę mógł, proszę ja ciebie, normalnie odpalać, bo odpalić to i tak odpalę. Jakoś to zrobimy. Ale ja bym chciał ze swoich kluczyków. Aha, to jest tutaj. Widzicie, to jest tutaj kluczyk do, żeby otworzyć te siedzenie, podnieść i tam. No także widzę, że tutaj y, ta maszyna jest sucha. E, dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Waży dwieście dwadzieścia kilo, dwieście dwadzieścia dwa chyba. No widzę, że tutaj tłumniki są w dobrym stanie. No, no kolor też nie jest zły, ale nie wiem, czy go zostawić, czy malować. Po-, podpowiedzcie mi, bo tutaj to widzę, że no widzicie, tutaj to jest wszystko szpetne, nie? No. Chciałbym ją odrestaurować, skoro tak ten, ta maszyna szpetna, tak brzydka, że aż idzie ją pokochać chciałaby. No to tak zrobimy. Będę musiał jej swojego serca dać i myślę, że ona mi się odpłaci. Będziemy musieli wszystkie oleje powymieniać, płyny hamulcowe. Hamulce będzie trzeba oczywiście poczyścić, wszystkie powymieniać te klocki w nich. Nie wiem, czy były wymieniane, zobaczymy, jak to wygląda. No rama widzę, że nie jest w złym stanie, ale te na przykład śruby, no to sami widzicie, nie? No chciałbym ją doprowadzić, po prostu się cieszyć z niej, tak jak mi powiedziała. Pokochaj mnie taką, jaką jestem, a zobaczysz, że będzie ze mnie zadowolony. Mam nadzieję. <laughs> Suzuka. No Suzuka, jak widzicie, Suzuka nigdy nie wygrała Paryż, Paryż-Dakar. Nigdy. Ale powiem wam, że na każdych kontynentach była sprzedawana, wszędzie, w każdym kraju ta maszyna jest. Ludzie za nią przepadają, kochają ją, z tego co widzę. No i co mogę powiedzieć? No to mogę powiedzieć, że spróbuję ją też pokochać. Tak jak inni. O.
Pomimo tego, że ta maszyna tego Dakaru nie wygrała, to ja się dziwię, że tak dużą ona miała sprzedaż. Nie wiem. Dlaczego to może ten wygląd szpetny, albo co, nie wiem, nie wiem. Ciężko mi jest, kochani, powiedzieć. No, tu widzę, troszeczkę porysowana jest, tutaj też. No, Łukasz, sprzedałeś mi ją, to musisz mi kluczyki teraz wysłać, żebym mógł cokolwiek tutaj działać. No, serdecznie pozdrawiam jeszcze raz sympatyków jednośladów, którzy kochają takie brzydkie motory. Tak jak ja będę musiał ją pokochać. Cacy, cacy, moja kochana. Zrobimy tutaj taką kratę fajną. Taką jak mają w tych wyścigach, żeby te lampy się nie potłukły. No takie ma na przykład Africa Twin. Africa Twin chciałem kupić, ale kochani, no niesamowicie droga jest. Ale uważam, że raczej ona nie odbiega e, klasą od tej maszyny, bo Africa Twin też taka jest szpetna, wysoka. No, także kochani, tutaj widzę, to jest wszystko pordzewiałe albo zarościałe. No nie wiem. Łukasz, postaraj się wysłać mi te klucze, kochany, bo wszystko wziąłem, ale tego nie wziąłem. No i co bym jeszcze chciał powiedzieć? No to, że Łukasz, serdecznie pozdrawiam dzisiaj w poniedziałkowy dzień twoją żonę, twoje dzieci, wszystkie. Mam nadzieję, że być może oglądacie ten filmik malutki, który nagrałem. Także, kochani, tak wygląda. Chciałbym wam pokazać w szczegółach ta maszyna. Tutaj te też będę musiał detale fajnie porobić, pomalować. Tutaj widzę, że chyba nawet oleju nie ma, bo tutaj jest taka kontrolka albo poziomu oleju.
Every day find a way, very fast. You go
No także tak to wygląda.
fast, then to stop making choice.
Chyba że ją zostawimy tak jak jest. Nie wiem. Ale te kolory takie typowo właśnie rajdowe mi się lepiej podobają. Nie wiem, muszę pomyśleć nad tym.
All I could realize.
No, silnik trzeba umyć. O, widzicie.
Trochę jest zaniedbany, długo stał. Nie miał swego dobrego pana, a u mnie, skoro ta D D R-ka Doktor osiemset chce, żeby być w mojej stajni i mieć y, swoich kolegów, koleżanki, to ją przyjmiemy z całego serca. Witamy Ciebie! Juhuhuhu! Kochani, nie będę się rozdrabniał. Sami widzicie, jak to wygląda. Odpalić nie mogę. Nie mam czym. Muszę, będę musiał akumulator do niej kupić. No. A to oczywiście drugie moje dziecko, jak widzicie, Yamaszka. Jeżdżę nią do pracy. Piękna maszyna. Kupiłem ją dwa lata temu, nie zawiodła mnie. Także zachęcam również wszystkich tych podróżnych, którzy lubią podróżować, żeby sobie taką maszynę z dobrej ręki kupili. Oczywiście mówię z dobrej ręki, bo różnie to bywa. Na drodze nie mam problemów z wyprzedzaniem, także wszystko jest ok. No, ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Z tej strony Orzeszek na wsi. Jeszcze raz wszystkich pozdrawiam jednośladów, którzy właśnie kochają takie brzydkie, wstrętne maszyny. I ja też ją będę chciał pokochać. Do widzenia Wam wszystkim. Tschüss! A sąsiad jak zwykle, kurde, mówię, żeby dał ciszej, to on jeszcze głośniej dał, no, tą muzykę. Przepraszam. Do widzenia Wam.